Jesteśmy w sadzie doświadczalnym SGGW w Wilanowie. Jesteśmy w kwaterze odmiany bodajże Jonaprince, gdzie zostało zastosowane nasze nowe rozwiązanie, mianowicie Izomat CLS, czyli dyspenser feromonowy. Dyspenser feromonowy to jest preparat, który dezorientuje samców, czyli mówiąc tak bardzo, bardzo w skrócie i lakonicznie, jest to rozwiązanie, które powoduje, że samiec nie jest w stanie znaleźć samicy, co za tym idzie, nie mamy później potomstwa, które uszkadza nam owoce. 5 powodów, dla których warto zastanowić się i warto zastosować ten produkt. Przede wszystkim pierwszym, najważniejszym powodem, który ja osobiście uważam jako główny, to jest to, że izomaty, czyli dyspenser feromonowy, który polecamy, jest bardzo zdrowym rozwiązaniem. Dzięki takiemu rozwiązaniu nasze owoce nie będą miały żadnych pozostałości środków ochrony roślin. Drugim bardzo ważnym argumentem to jest to, że działamy bardzo dobrze na faunę pożyteczną. Nie mamy interakcji negatywnej z fauną i florą pożyteczną w naszym sadzie. Trzecim bardzo fajnym argumentem to jest to, że sadownik zawiesza dyspenser raz na wiosnę i na cały rok ma problem z głowy. Następnym bardzo fajnym argumentem przemawiającym za dyspenserami feromonowymi takimi jak CLS to jest też to, że sadownik po wywieszeniu dyspenserów nie musi zastanawiać się, czy mamy pogodę ładną, brzydką, wiatr wieje, nie wieje, deszcz pada czy nie. Zabiegi chemiczne bardzo często są spłukiwane, tak to nazwijmy, przez obfite deszcze. W tym wypadku nie musimy się nad tym zastanawiać. Jeżeli jest duża operacja słoneczna, jeżeli jest silny wiatr, nie przejmujemy się tym wcale. Chmura feromonów, która w sadzie otacza drzewa, stabilnie utrzymuje się, tutaj nie ma problemu. W przypadku zwykłych zabiegów środkami ochrony roślin na te rzeczy sadownik musi zwracać uwagę. I ostatnim takim głównym, podstawowym argumentem, bo tych argumentów oczywiście jest dużo więcej, natomiast wyszczególniając 5 tych podstawowych, to jest też oszczędność czasu i kosztu, ponieważ po zawieszeniu tych dyspenserów, tak jak już wcześniej wspominałem, robimy to raz w sezonie, sadownik nie musi używać ponownie sprzętu, nie musi zużywać wody, nie niszczy tego sprzętu, nie zużywa paliwa, nie musi płacić dodatkowo pracownikom za wykonanie zabiegów. Dzięki temu też po prostu mamy tą oszczędność i czasu przede wszystkim, i kosztów, które temu wszystkiemu towarzyszą. Dziękuję ślicznie.